Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Ukraina walczy i Ukraina przetrwała tylko i wyłącznie dzięki Polsce, która jest liderem w Unii Europejskiej, w Europie i na świecie pomocy Ukrainie. I tak jak jestem dumny z mojego rządu, z rządu Prawa i Sprawiedliwości za to, że obudził wolny świat w pomocy Ukrainie, tak jest mi wstyd za rząd Donalda Tuska z lat 2007-2014, który wspierał Putina, który pozwalał finansować Putina, który chciał przedłużyć dostawy gazu rosyjskiego do 2037, bo właśnie przez takich ludzi jak Donald Tusk, jak Angela Merkel w 2014 roku Władimir Putin po raz pierwszy najechał na Ukrainę. Ale dziś musimy jasno sobie mówić, jeżeli mówimy o polskim interesie, to mówimy polskim głosem. Czas w końcu obudzić Brukselę, żeby zaczęła pomagać Ukrainie i finansować również te świadczenia, które my finansujemy dzisiaj z naszego budżetu. Bo dziś Zielony Ład odbiera miliardy złotych Polsce, które mogą być przeznaczane między innymi na zbrojenia, na pomoc Ukrainie, na fundamentalne dla bezpieczeństwa polskiego sprawy. I czas w końcu, by Bruksela zaczęła finansować te sprawy, a nie dobijać Polskę.
Bardzo dziękuję, panie pośle, i zapraszam pana posła Tadeusza Tomaszewskiego, Lewica.